W tym nagraniu powiem Ci, jak schudnąć w ciągu tygodnia pięć kilogramów lub nawet więcej. Jeżeli zastanawiasz się, w jaki sposób możesz pozbyć się tkanki tłuszczowej w ekspresowym tempie i możliwe, że próbowałeś już się odchudzać, ale waga nie spadała tak szybko jak chcesz, to oglądaj do samego końca. A skąd wiem, jak możesz szybko zmienić sylwetkę? Pomogę już to zrobić bardzo wielu osobom. Zobacz niektórych z nich. Na tempo utraty masy ciała podczas odchudzania ma wpływ naprawdę wiele czynników. Jeżeli nie będziesz ich świadomy, to może się okazać, że mimo starań nie zobaczysz upragnionych efektów. Dlatego w dzisiejszym nagraniu powiem Ci trochę o tym, ile maksymalnie kilogramów możesz rzucić w ciągu tygodnia. Powiem Ci też dokładnie, czy na pewno utrata masy ciała jest równoznaczna z redukcją tkanki tłuszczowej. Dowiesz się również, jakie jest zdrowe tempo odchudzania, aby móc bezpiecznie zmienić swoją sylwetkę bez nabywania się problemów zdrowotnych. Pierwsza rzecz, od której muszę zacząć, jest związana z tym, że to, co widzisz na wadze, nie zawsze może prowadzić do prawidłowych wniosków. Spójrz na taką przykładową sytuację. Zaczynasz się odchudzać, trzymasz się przez pierwszy tydzień planu w stu procentach, wchodzisz na wagę i widzisz dwa kilogramy mniej. Od razu mogą przyjść Ci do głowy myśli typu fajnie, zrzuciłem dwa kilogramy tłuszczu. Niestety tak prawdopodobnie się nie stało. Musisz sobie uzmysłowić, że podczas odchudzania nigdy nie będziesz tracił wyłącznie tkanki tłuszczowej. Pewnie słyszałeś to zdanie, że ciało człowieka zbudowane jest w większości z wody. To jest prawda, dlatego rzeczy wpływające na zawartość wody w organizmie będą miały znaczenie pod kątem twojej masy ciała i jak się możesz domyślać, wcale nie musi mieć to żadnego związku z tkanką tłuszczową. Oprócz samej wody może też dochodzić do utraty kilogramów z powodu zmniejszania ilości trawionego pokarmu, który znajduje się w twoim przewodzie pokarmowym. Ale to jeszcze nie wszystko. Organizm część energii magazynuje na zapas w postaci glikogenu wątrobowego i mięśniowego, co też może wpływać na masę ciała. Chciałbym, żebyś był świadomy tego, że utrata kilogramów nigdy nie równa się w całości utracie tkanki tłuszczowej. Ok, a teraz skupmy się na samej tkance tłuszczowej. Wielokrotnie już wspomniałem o tym, że do redukcji tłuszczu wymagany jest deficyt energetyczny, aby twoje ciało mogło czerpać energię potrzebną do działania ze zmagazynowanej tkanki tłuszczowej. Skoro wszystko kręci się wokół kalorii, to można zadać sobie pytanie, ile kalorii trzeba spalić, aby doszło do utraty jednego kilograma na wadze. Przyjmuje się, że jeden kilogram tkanki tłuszczowej to dziewięć tysięcy kalorii. Natomiast sama tkanka tłuszczowa nie jest zbudowana tylko z samego tłuszczu. Pojawiają się tu też pewne rodzaje białka oraz wody. Ta wartość sięga mniej więcej trzynaście procent. To powoduje, że do utraty jednego kilograma tkanki tłuszczowej musimy wygenerować deficyt kaloryczny na poziomie około siedem tysięcy siedemset kalorii. Mówimy o dość skrajnej sytuacji, bo tak jak powiedziałem na wstępie nagrania, nigdy praktycznie nie tracimy wyłącznie samej tkanki tłuszczowej. Ale jeżeli to policzymy, to gdy ustalimy sobie średni deficyt kaloryczny na poziomie pięćset kalorii dziennie, to jeden kilogram tkanki tłuszczowej dasz radę rzucić mniej więcej w piętnaście dni. Czyli nie jest to zbyt zawrotne tempo. Jeszcze raz powtórzę, to jest tylko teoria i nigdy to nie działa jakby w stu procentach, ale daje nam wskazówkę co do tego, jak naprawdę wygląda tempo redukcji masy ciała podczas procesu odchudzania. Przyszedł czas, aby odpowiedzieć na tytułowe pytanie, ile można schudnąć w tydzień i czy schudniesz te pięć kilogramów. Tak naprawdę ta maksymalna ilość jest dość trudna do szacowania, ale z ręką na sercu mogę Ci zagwarantować, że jeżeli chcesz, to schudniesz pięć kilogramów w ciągu tygodnia. Bo skąd to wiem? Bo zdaję sobie sprawę z tego, jak na przykład wyglądają przygotowania do zawodów sportowych, gdzie występują kategorie wagowe. Zawodnicy specjalnie bardzo szybko tracą masę ciała przed procedurą ważenia, aby zmieścić się do danej kategorii wagowej. Ale tutaj zastrzeżenie, nie dochodzi wtedy do utraty tkanki tłuszczowej. Jakie stosowane są wówczas strategie? Ta pierwsza wiąże się z podażą błonnika i masą pokarmów, czyli o tym, co wspomniałem na początku. To daje mniej więcej jeden i pół procent masy ciała w ciągu dwóch do trzech dni spadku. Ta druga stosowana strategia to ograniczenie spożywania płynów do trzystu do jednego litra na dobę. I to też doprowadza do spadku jeden i pół, około dwa procent masy ciała w ciągu dwudziestu czterech godzin. Zmniejszając podaż węglowodanów na siedem dni, możemy liczyć na utratę około dwa procent masy ciała. Proste obliczenia pokazują, że wykorzystując tylko te trzy strategie, a tak naprawdę jest ich o wiele więcej, możemy w trakcie kilku dni stracić bez większych problemów sześć procent masy ciała. Czyli jeżeli ważysz sto kilogramów, to po kilku dniach będziesz miał sześć kilogramów mniej. Niestety, jak widzisz, prawdopodobnie nie chodzi o to, aby pozbyć się treści jelitowych czy zmagazynowanej wody, więc raczej te porady nie będą przydatne na co dzień. Teraz zatrzymamy się na według mnie dużo ważniejszym pytaniu, czyli jakie jest optymalne tempo odchudzania, czyli ile mniej więcej tygodniowo powinno się chudnąć. I najczęściej mówi się o wartości między pół do jednego procenta masy ciała na tydzień. I oczywiście im masz więcej do rzucenia, masz większą nadwagę, to te wartości mogą być większe, a jeżeli jesteś osobą szczupłą, to nawet mniejsze. No i oczywiście może ci się pojawić pytanie, no dobra, ale ja chcę szybciej, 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 jeszcze szybciej zwiększyć ten deficyt kaloryczny. Nie polecam Ci tego. Większy deficyt, dieta jest bardzo trudna do utrzymania, prędzej czy później przestaniesz się trzymać, bo Twój organizm, Twoja psychika nie da rady. Tak samo jak mamy większy deficyt, to tracimy też mięśnie i sylwetka gorzej wygląda. W teorii mniejszy deficyt jest bezpieczniejszy, ale nie popadaj w drugą skrajność, bo jeżeli mamy za mały deficyt, to możemy nic nie tracić i wtedy nie mamy motywacji. Dlatego złotym środkiem będzie deficyt na poziomie dziesięć do dwudziestu procent zapotrzebowania kalorycznego i utrata wagi w granicach od pół do jednego procenta masy ciała tygodniowo i to polecam Ci zrobić, jeżeli chcesz to zrobić w fajny sposób. I tutaj też jest taki wyjątek, przeważnie to jest pierwszy tydzień. Pierwszy tydzień przeważnie tracimy dużo, dużo więcej niż pół czy jeden procent. Wynika to z tego, że zmieniamy jakby dietę, nie wiem, zaczynamy trenować i dochodzi do spadku masy ciała z innego powodu, albo nie tylko z powodu utraty tkanki tłuszczowej. Tracimy wtedy więcej wody z organizmu, treści jelitowe i glikogen. Więc spokojnie w pierwszym tygodniu, nawet do trzech tygodni, możesz stracić dużo, dużo więcej. Jak masz dużą nadwagę, nawet te pięć kilogramów, tak, w pierwszym tygodniu. I tutaj nie ma co panikować, ale musisz też wiedzieć, że ten <laughs> duży spadek wagi jest na początku. Jak dieta się już ustabilizuje, organizm się do niej przyzwyczai, to później on będzie już taki prawidłowy, mniejszy.
Kluczową rzeczą jest tutaj monitorowanie postępów w odchudzaniu. Nie tylko za pomocą ważenia się, no bo jak już mówiliśmy, ta waga może się zmieniać, treści jelitowe, woda. Spójrz, ile tak naprawdę czynników ma wpływ na twoją masę ciała. Możesz stracić sześć procent masy ciała i to nie będzie tłuszcz, więc tutaj powinna ci się zapalić lampka, żeby sprawdzać też inne rzeczy i taką najważniejszą rzeczą to jest zrobienie obwodów sylwetki. Robienie co tydzień obwodów powinno być świetnym rozwiązaniem w pasie, w klatce i do tego raz w miesiącu zdjęcie sylwetki, bo na zdjęciu sylwetki po miesiącu też już powinno być widać progres. A jeżeli chciałbyś osiągnąć wymarzoną sylwetkę w jak najszybszym tempie i nie chce ci się robić tego samemu, to zapraszam Cię do skorzystania z mojej pomocy. Ja i mój team jesteśmy od tego, żeby Cię przeprowadzić przez ten proces w prosty i jak najszybszy sposób. Wejdź sobie na moją stronę, link znajdziesz tutaj gdzieś w opisie, zobacz, jak możemy Ci pomóc, napisz do nas, nie wiem, napisz w komentarzu, pytaj i oczywiście nie zapomnij zostawić kciuka w górę albo subskrypcji, jeżeli jeszcze z jakiegoś powodu nie subskrybujesz mojego kanału. Jeżeli masz jakieś pytania, to pytaj w komentarzu, na każde pytania odpowiadam.